Przy tym pytaniu egzaminacyjnym tak naprawdę nie będziemy musieli dość dużo mówić, ponieważ nie mamy żadnej normy do wymiany. Jest to dość fajne pytanie egzaminacyjne z uwagi na to, że wystarczy obejść urządzenie, omówić całą kabinę, sprawdzić stan techniczny tej kabiny, poszukać jakichś uszkodzeń, ewentualnie jakichś odkręconych śrub. Jeżeli by były, to znaczy, że byłaby kabina niesprawna, która nie jest prawidłowa i nie powinna być dopuszczona do eksploatacji. Więc w tym przypadku podchodzimy z inspektorem do urządzenia i weryfikujemy sobie stan techniczny kabiny, czyli głównie szukamy uszkodzeń mechanicznych. Oceńmy sobie kabinę z każdej strony, oceńmy sobie również szyby. Popatrzmy sobie na zawiasy, czy czasem nie są zerwane. Zwróćmy uwagę ewentualnie na jakieś mocowania, na jakieś spawy. Zwróćmy sobie uwagę na jakieś głębokie wgniecenia, uszkodzenia tej kabiny, drzwi. Możemy dodatkowo sobie tak naprawdę otworzyć drzwi, zobaczyć, czy one swobodnie pracują. Szczególną uwagę natomiast należy zwrócić uwagę na kratę ochronną, która zabezpiecza operatora w trakcie wypadku, czyli w sytuacji, gdy na przykład wózek by się wywracał, albo w sytuacji, gdy ładunek by się na nas przewracał, to ta krata ochronna jest takim głównym mechanicznym zabezpieczeniem przed niebezpieczeństwem narażenia operatora. No i w tym przypadku szukajcie sobie tutaj jakichś uszkodzeń również mechanicznych, czyli chodzi głównie o pęknięcie tej kraty, o mocowanie tej kraty. Ja tutaj nie widzę żadnych pęknięć, więc krata ochronna jest prawidłowa. Mogę zwrócić uwagę też na szybę oczywiście. Zaraz zobaczymy sobie na kratę ochronną u góry, ale najlepsze to będzie tak naprawdę widok od strony górnej, więc czasami będzie tutaj trzeba troszeczkę posłużyć się wózkiem i wyjść sobie na to urządzenie. W związku z tym no nie jest to zalecane zawsze na egzaminie, więc w miarę możliwości starajcie się to ocenić z dołu. Jeżeli natomiast wózek będzie miał szyberdach bądź jakąś tam rzeczywiście szybę u góry, to warto zobaczyć to sobie z dołu. Więc ja zwrócę uwagę z tej strony, nie widzę żadnych uszkodzeń. Popatrzę sobie również z przodu, też nie widzę żadnych pęknięć. I przejdę do prawej strony kabiny. Ta sama zasada, oceniając, czy nie ma żadnych uszkodzeń mechanicznych. Zwrócę uwagę sobie na szybę. Nie widzę żadnych uszkodzeń. Przechodzimy sobie na tył wózka. Tutaj ta sama zasada, wizualna ocena. Dodatkowo możecie sobie dodać, żeby sprawdzić sobie tak naprawdę oświetlenie, czy czasem nie są zerwane, bo jest to też ważny punkt tego urządzenia. Natomiast no nie jest to już kabina, aczkolwiek warto to zawsze dodawać sobie na egzaminie. Więc nie widzę żadnych uszkodzeń, wszystkie elementy mocujące są na miejscu, żaden spaw nie jest zerwany, nie ma ognisk rdzy. W związku z tym warto jeszcze otworzyć tą kabinę i ocenić sobie tą kabinę od strony wewnętrznej.
Oceniamy sobie drzwi. Mamy szybę u góry, więc bardzo dobrze będzie widać rzeczywiście tą kratę ochronną górną, czy czasem nie ma jakichś dodatkowych pęknięć. Patrzymy sobie na dach, czy nie ma jakichś odkształceń mechanicznych, czy coś tu nie jest zerwane. Mi się akurat tutaj nic nie rzuca w oczy. W związku z tym kabina jest prawidłowo oceniona. Tutaj możecie sobie też dodać, że warto sprawdzić tak naprawdę, czy fotel czasem nie jest odkręcony, więc poszarpać go dosłownie, weryfikując, czy ten fotel jest dobrze przykręcony, zamocowany na szynach, chociaż troszkę to wybiega już poza to pytanie. Więc w tym przypadku, jeżeli ocenimy stan techniczny kabiny wizualnie, obejdziemy to razem z inspektorem dookoła, oglądniemy to i nie stwierdzimy żadnych uszkodzeń mechanicznych, to pytanie będziemy mieć zaliczone, więc bardzo fajne pytanie egzaminacyjne, które jest naprawdę dość łatwe na tym egzaminie praktycznym. Także pytanie mamy zaliczone.